No cóż, cześć wszystkim! Dzisiaj przygotujemy mołdawskie tradycyjne danie mamałyga. Dzisiaj będzie gotować ja, Wiktoria, no i Sława, i,
Cześć.
I Viacheslav Zarutskii.
który e, poza tym jak to przygotujemy, będzie próbował mamałygę, ponieważ Wiaczesław jest z Rosji, on uciekł z Rosji, aby powiedzieć prawdę, i on nigdy nie, nie jadł tej mamałygi mołdawskiej. Pierwszy, pierwszy raz w życiu będzie, będzie Viacheslav Zarutskii próbował e, mamałygę właśnie. No i cóż, zaczynamy! Dlatego, żeby przygotować mamałygę, potrzebujemy co, Wiktoria? Powiedz proszę.
Potrzebuję masła, potrzebuję e, boczek, to w Mołdawii e, to nazywa szkwarki, nie wiem jak po polsku poprawnie. E, mamałyga to e, kasza. Nie.
Kukurydzowa taka... Um,
Kukurydzowa, tak, no ten kasza z Mołdawii, to moi rodzice przysz, przysłali mnie posyłkę z Mołdawii.
tak, to...
Tak, jeszcze e, kozi syr. E, no tak, po mołdawski to bryndza, no z Wasji znaleźliśmy ser kozi, to może być też super.
Bryndza taka zwana. Znaleźliśmy ser kozi, tak. No.
E, no i jeszcze czesnak, e, sol, masło i...
Czosnek. I ta rzecz.
<laughs> Tak, tak.
Nie wiem, jak to się nazywa. No cóż, zaczniemy z, z tego, że Wika zacznie gotować.
A my zaczynamy pić
No nie.
No, a my zaczynamy.
szam, szampena.
Ty też będziesz gotować boczek, a ja będę gotować mamałygę.
No.
<laughs> No.
<laughs> Będę, będę.
Ważna rzecz, co przygotować mamałygę? Potrzebuję kubek. Żeby przygotować e, mamałygę, to potrzebuję jeden e, kubek kaszy i dwa e, kubeczka wody.
Przygotować.
W takiej proporcji potrzebuję gotować. Tak, dwa.
Och.
Potrzebuję.
Jak coś, to ja otworzyłem po prostu szampańskie, ten prosecco.
O, super.
To nie było, to nie było pierdzienie. Oczywiście mamałyga a, trzeba jeść z, z mołdawskim winką. Z, z piwnicy, z piwnicy.
Ale nie, nie mamy tego.
Ale, ale dzisiaj nie mamy tej, tego winka mołdawskiego. Mamy Sauvignon Fine Sparkling Wine. Rosé Demi-Sec z urodziny Wiktorii. Cóż, Wiktoria, trzymaj.
Dzięki. Mm. E, jeszcze potrzebuję takiej rzeczy, żeby lepiej przygotować. No cóż, zaczynamy e, gotować mamałygę.
Potrzebujemy, aby woda się e, zagotowała.
Tak, jeszcze moja babcia gotowała, e, ba, ba, babcia, tak? E, boczek e, nie na masle, a na salo, na, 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 na sale. <laughs> E, I to dla mnie było fu, le, potem e, śmier śmierdziło,
Mhm. Śmierdziło.
Szmalec.
dla mnie to...
Szmalec się, się, się nazywa. Słonina.
Ja już nie gotowała mamałyga, no może być rok.
A ja ani razu nie gotowałem mamałygi. <laughs> Tylko rodzice moi przygotowali, kiedy byłem w Kopance, a tak ja ani razu nie robiłem to.
A co tam jest dla operatora coś takiego?
Dla operatora jaka jest taka probka, możesz sobie do ust. <laughs> Więc czekamy na to, żeby woda się zagotowała, a ja w międzyczasie będę przygotował te szkwarki, czyli boczek. No i szkwarki muszą być takie bardzo mocno przygotowane, żeby oni byli chrupującymi. Nawet więcej e, tego, tego. <laughs> Trochę specji dla smaku, trochę, troszeczkę dla smaku, tak, trochę, troszeczkę, trochę, tak, trochę. No i zostawiamy, żeby to się przygotowało. Jeśli macie taką rzecz, to, ma, to tak, od biednych Mołdawianinów.
<laughs> To lifehack od nas.
No i zostawiamy. A dalej e, woda się chyba się przygotowała, nie?
Nie, jeszcze nie.
Dobra, idziemy dalej.
Tu, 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 du, du. Tu, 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 du, du.
<laughs>
Tu, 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 du, du.
No tak. Dalej czekamy, jak woda przy, przygotuje się i będziemy robić mamałyga.
Tak, to jest dla op- operatora. Wow, jaki smak! O, szkoda, że nie można e, poczuć ten zapach. Bardzo smaczny.
Za dużo tych specji było, nie?
Nie, nie. Nie, bardzo, bardzo fajnie idzie. Musi być e, wszystkie jak te szkwarki.
Mhm. Tak wygląda wszystkie.
Tak, ale musi, musi, musimy jeszcze poczekać, żeby to się smażyło.
Idealne. Aha.
No i zostawiamy jeszcze na chyba pięć minut. Czyli w ogóle dziesięć minut gdzieś tak na y, mocnym ognisku.
<laughs> Woda już zagotowała i będziemy wlewać mamałyga.
Wlewać.
To tak, troszeczkę i potrzebujemy mieszać, żeby nie było komочków.
Więc potrzebujemy, po, potrzebujemy już to, a nie...
Da, da, da.
<laughs>
<laughs> Tutaj ważny czas, tak, to samy ważny.
Ważny proces. Więc uwaga, to jest e, super ważny moment w przygotowaniu mamałygi. Musimy mieszać to cały czas.
Napra- Naprawdę?
Cały kur czas.
Tak.
Tak, a, tak.
I w taki sposób e, gotuję
Trzy, dwa, jeden, zmiana! O kurde, to jest ciężko.
w jeden sposób. Nie, w jeden, tylko jeden, proszę.
Tylko w jeden, tylko w jeden, uwaga, tylko w jeden. Zmiana!
O, zobaczcie, jak to wygląda. Mamma mia, mamma mia. O, mm. Dobrze, dobrze.
No cóż, możemy e, troszeczkę zostawić kaszę na trzy pięć minut, e, co ona gotowa, gotowała siebie.
Tipo to...
<laughs> Czekamy dziesięć piętnaście minut. O, tak, mamy fajne rzeczy takie.
Czekamy dziesięć piętnaście minut. Dziękuję Ro Romanu von Polszy, że zostawił nam ten e, timer.
Tak. E, piętnaście minut, proszę.
I więc start. Jeszcze raz.
Aha.
piętnaście minut i pięć sekund. Start.
E, jeszcze poprawnie gotować ten kaszę w takim, e, nie w takiej kastruli, e, nie wiem jak po polsku poprawnie, a w taki kazan чугунный, to, to super, to fajnie.
Aha. A, no, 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 no.
O! A teraz to chyba już, już jest gotowe.
Aha.
Zostawiamy, żeby ono po prostu czekało na swój czas. Nie będę kłamał, ale tu jest za dużo trochę masła i ja trochę go uh, ubiorę. No i co?
Nie jedźcie, пожалуйста.
Нормально, нормально.
Więc dlatego dla mamałygi potrzebujemy owczą bryndzę, ale ja nie, nie mogłem znaleźć tutaj w Warszawie gdzieś i wziąłem taki ser kozi. Myślałem, że to będzie podobne, ale to nie za bardzo jest podobne, ale to pójdzie też. Też będzie spoko, mi się wydaje. I potrzebujemy zrobić przez, przez tą rzecz w taki sposób, jak, to, jak ja to robię. Owczą bryndzę chyba musimy znaleźć gdzieś na targu w sobotę. Tak, to na pewno e, to nie jest to. Potrzebujemy dokładnie bryndzę, bryndzę tak zwaną owczą. A to, to jak powiedziałem, to nie jest to i to trochę się różni.
To będzie takie um, mamałyga po polsku.
<laughs> Jeszcze potrzebuję zrobić mużdziej z czos- czosnkiem.
To, to też taka mołdawska danie. No nie danie, to taki przystawek. Z czosnoka i, i z masła. Możdziej może być z, z rybą, z... Ale pamiętam, że możdziej to zawsze było z e, cebulą, czosnokiem i z tym, z rybą. I z ziemniakami gotowanymi. Tak jedliśmy w, w Mołdawii, w Kopance.
Jak tam kopanka bez ciebie?
Nie wiem. <laughs> Nie byłem tam. W listopadzie będzie jak rok nie byłem w Mołdawii i w, w Kopankie.
Tęsknisz za tej Mołdawii?
Wie, wiesz, e, trochę jest tak, ale chciałbym tam pójść po prostu na, na tydzień albo dwa i po prostu wrócić. <laughs> Wrócić z powrotem do Polski. Bo ja nie wiem... Ja...
Przepraszam.
Gotuję mamałygę.
No. A ty tęsknisz za Rosją? <laughs> Viacheslav Zarutskii się śmieje. A odpowiedź nie otrzymałem. Wie- Wiaczesław.
Oczywiście, że nie. No co to za głupie pytanie.
Dlaczego głupio? Być może tęsknisz, wiesz, za swojej babcią, za, za, piero, za pierogami.
No tak, tylko, tylko o rodzinie, tak, za tymi i wszystko to, co gotowuje moja matka, babcia i tak dalej.
A, ale a tęsknisz za, za, za swoim miastem.
Ale nie. Nie byłem tam, nie wiem, tam pięć albo sześć lat, potem wrócił i zrozumiałem, że nie.
A teraz e, przestawię szkwarki do, do miscy.
Tak.
Eee, tylko masło.
No a jeszcze potrzebujemy tego, żeby pociąć mamałygę. Zaraz pokażemy, jak to.
Co?
Tak. Dalej gotujemy muździej.
Подожди, я...
Dobra, no taki lifehack, jak pokroić ten czosnek.
Aha.
Bierzemy nóż.
Który wszyscy już znają.
Tak.
Wiedzą.
O.
Tak. A, a dalej robimy mużdziej. Musimy ten czosnek zrobić bardzo mały, taki jak kasza. Dobrze, jeszcze chyba dwa, trzy potrzebujemy takich.
Tak, a ja chcę masło roztopić. Ja lubię mamałygу jeść w taki sposób, co mas z masłem. No.
No i główna część to mamałyga, żeby zrobić tak, jak Wiktoria robi.
Straszne troszeczkę. To ważna część przygotowania dla mnie. Dwa, trzy. No, no poczekamy.
Tak się zrobi action.
Nożyczek. No, e, coś takiego. No, teraz zrobimy.
No cóż, jakoś tak to musi wyglądać, ale... <laughs> Co, a oczekiwaliśmy coś innego, ale konsystencja ona taka jak jest.
Taka sama, tak?
Taka sama, tak.
Który
Lepiej przygotować mamałygę w taką... E, teraz na ekranie widzicie, w czym musi to być przygotowane. Tak.
No nic strasznego.
I teraz będziemy, e, może, możemy pociąć tę mamałygę na... na e, jesteśmy trzy na trzy części. Na trzy i, rob, i robię cztery.
Już cztery.
No a, a ja nadal e, będę gotował mużdziej.
Думаю, да, подсолнечное.
Chcę już je jeść. Spróbować.
Spróbować, co to za moldawiańskie te...
Gów...
I co, jak, jak często to jedzenie na...
Co?
No, my z rodzicami to przygotowali może być każdy tydzień. Każdy tydzień na weekendu, na niedzielę <laughs> z rodzicami.
Aha. To jakby...
Nam bardzo podobało się um, zjeść mamałygę z rybą, bo mój e, ojciec, tak poprawnie, e, bardzo lubi e, rybałkę.
Jeść. Aha.
<laughs> Nie wiem, jak po polsku.
O, chyba wszyscy ojcy to bardzo lubią.
<laughs> I ja też lubię, ja też często była z ojcem na rybałkę i <laughs> rybołówstwo, no tak, rybołówstwo i no tak, jedliśmy to razem <laughs> i to było super.
Mój też. Te, mój też. Też. Rybołówstwo po polsku mówią. Aha. Na przykład w Rosji, nie tylko w Rosji, w Ukrainie też taki e, czerwony kolor to, no, bo bor, borszcz ma czerwony kolor, tak dalej, taki jest bardzo tradycyjne takie punkty, a tutaj jakby co dla mamałygi to tradycyjne, z rybą czy nie?
Nie, tradycyjne ze szkwarkami, to jak my przygotowaliśmy.
Aha. Ze zwykłym mięsem.
Tak, tak, tak.
Mhm.
To szkwarki to gdzie bardzo salo.
Nie. Ale to, te szkwarki nie tak wyglądały. Tradycyjnie wyglądają, oni w takiej bance są. Teraz też pokażę na ekranie, jak to wygląda. Ja nie wiem, jak to w ogóle nawet wytłumaczyć. To jaki żir z, z, z mięsem.
Mhm.
Nie, to nie tak to. To w ogóle inne mięso, to, to też mięso wieprzowiny, ale w ob, obróbki, obróbki.
Aha, aha.
I tam jest takie białe, białe masło w, wewnątrz. I ono jest bardzo takie twarde.
Mhm.
I ono się, ono, i ono w piwnicy stoi sobie.
Aha.
I ty bierzesz z piwnicy ją i robisz te, te szkwarki.
No, e, mężczyzny w Mołdawii bardzo lubią ten e, kwarki, to...
Okej. Aha.
No oczywiście to z winą. Więc tradycyjne danie mołdawskie jest gotowe. Zaraz Wiaczesław będzie próbował pierwszy raz. Jest tu wszystko. Winko, mamałyga, szkwarki, e, bryndza i mużdziej. To jest czosnek ten. No i właśnie Wiaczesław, to, to się robi tak. Bierzesz ręką e, mamałygę, jak Wika. No, bierzesz ręką tak
Tak, tak troszeczkę ja tak, potrzebujesz, e, e, nie wiem, no tak. I pierwsze w mięso, tak, i potem w...
szkwarki, a potem mużdej.
I jeszcze w mużdziej.
Dobra, chyba to w taki sposób. Dalej masło, dalej w te
W masło go tak
Syrek.
syrek. Super. I dalej.
Troszeczkę mużdziej i to wszystko jest.
zjeść. I można zapić winką.
Mm. Mm.
Nie, to normalne.
Mm. <laughs> Stres, nie?
Nie tylko dziwno, że to trzeba rękami jeść.
No, jesteśmy w Mołdawii tym wariatami, wiesz. Ale tradycyjnie to się robi tak, jak, jak właśnie Wiaczesław robi i Wiktoria.
Po prostu jak dla mnie to wszystko można, możliwe po prostu zamiksować i jeść tym, nie wiem, widelcem na przykład.
No to nie tak, no nie. No nie jesteś Mołdawianinem, widać od razu.
<laughs> Mamałyga.
Topio, topione masło.
Masło, topione masło i też bardzo smaczne dla mnie to.
Okej, a ja teraz też chcę spróbować i zaraz zostawię kamerkę tak, żeby było widać wszystkich. Teraz ja będę to próbował.
A ja spróbuję w taki sposób, jakby robiłem nie w Mołdawii.
Jak normalny człowiek.
Tak. Na przykład to zrobimy w taki sposób, zamiksujemy.
O, jest jeszcze gorąco. Myślę, myślałem, że to nie jest gorąco.
Nie, nie, gorąco.
Nie, to jest super.
Ciepło. Ciepło. Tak.
Tak, bierzemy szkwarki.
Aż tuda.
O, jeszcze bryndza była, byłoby fajnie.
Mm. No cóż, Wiaczesław, ci się spodobało wszystko, czy co? Spodobało ci się ten mamałyga?
No tak.
No, więc to był e, taki odcinek eksperymentalny z daniem mołdawskim mamałyga.
Trochę.
Z wami był Viacheslav Zarutskii, Wiktoria i Vasilly.
To ja.
Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Czekajcie na następny filmik. No i do zobaczenia. Dziękuję za wszystko.
Wszystkim.
Zróbcie, dziękuję wszystkim. Zróbcie tam e, subskrypcję na mój kanał, subskrypcję na Patronite i zostawcie kciuka w górę. Dziękuję i do widzenia.